Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj drafcik po dłuższej przerwie. Jeżeli chcecie więcej drafcików, koniecznie zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, bo robimy mały challenge. Odcinki codziennie o dziesiątej rano lub dziesiątej piętnaście w tych rejonach. Także moi drodzy, zaczynamy! Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Drafcik za żeton draft. No i cztery trzy jeden dwa może. Ciągle biorę tych skrzydłowych, może cztery trzy jeden dwa. Może to będzie formacja, która odmieni losy tego draftu. Owen tylko dziewięćdziesiąt jeden. Ajajajajajajajaj. Dobra, biorę Wiskę. Po prostu biorę Wiskę. Szkoda mi tych pozycji tam y, z przodu. Liczę, że ten Nazario w końcu nam się pojawi. Zacznę może tak bardziej od defensywy. Y, Ter Stegen na bramce, do niego dołączy Baresi. I to już wygląda całkiem cacy. Yy, bo tutaj na lewej obronie jeszcze mamy Jordiego Albę. Więc naprawdę elegancko. A drugim środkowym obrońcą będzie Sol Campbell, yy, też Optimus, więc obrona ok. Ten prawy obrońca z czasem na pewno dojdzie jakiś fajny. Yy, tutaj na razie niech będzie Luka Modric. Yy, kto obok Luki Modricia zagości? A i Valverde, gdyby to była wersja Future Stars, to byłoby subcio. Ale na napadzie mamy pierwszego Optimusa Bergkampa. Nim jeszcze nie grałem. No dobra, a na S P O? O pierunie, Ronaldinho Optimus! To jest też karta z cyklu, której nie ma na rynku. A jak się pojawia, to schodzi z automatu za piętnaście milionów końców. No, drafcik z Ronaldinho Optimusem to będzie też na pewno historia e, godna e, oglądnięcia. Tutaj jeszcze Mane i ta ofensywa wygląda ok. Obrona wygląda ok. W pomocy taki jeden potężny S P i byłbym naprawdę happy. No ale e, na razie szukamy. Na razie szukamy i mam nadzieję, że takiego trafimy. Jest ok. No to kolejna e, karta. No ale ten Jaszyn chyba nie leci na tych e, kartach, więc po prostu na razie niech jest ten Neuer. No i kto tutaj dalej? Jeszcze Zanetti na P O. A P O nam właśnie brakowało. No i Zanetti kapitalnie uzupełni teraz yy, defensywę. Dobra, obrona jest w ofensywie. Myślę, że też jesteśmy zadowoleni. No to czas jeszcze ulepszyć środek pomocy. Yy, jeden, jeden dzikus, który zrobi wszystko. Jeden dzikus, który zrobi wszystko. W ostateczności tak naprawdę może tam wystąpić Son, nawet na te sześć siedem zgrania.
Aha, bo Isco to ma małą staminę, nie, nie, no. Wezmę, wezmę Sona. Na razie wezmę Sona i na ten moment to Son zagrałby e, pierwsze skrzypce. No ale jeszcze mamy nadzieję, że jakaś ikona tam fajna poleci. Bruno Fernandes niestety nie z United, więc po prostu po to overall wybierzemy pana Parejo. E, Sona możemy sobie też tutaj przerzucić. Dobra, zatem kolejna. Jest Emmanuel Petit. No i w tym momencie mamy to. To jest draft, którym już można coś ciekawego zdziałać. Emmanuel Petit tutaj, yy, nawet ten Panasonic może możemy sobie sprawdzić, zobaczmy. Też idealnie się tutaj by wkomponował. Jestem na tak. Draft wyśmienity, jeden ten S P D zabezpieczający Emmanuel Petit. Jest super, jest super. Mbappé Toty w ogóle nie leci. Biorę tego Mbappé też. E, będziemy go pewnie wpuszczać w drugiej części spotkania. A tutaj Oyarzabal i cztery karty do końca. Kto tutaj jeszcze zawita? Jest Krzysiu Piątek z Herthy Berlin. Jeszcze srebrna karta będzie pewnie jedna. Tutaj Trippiera. I gdzie ta srebrna karta? No na razie nie widać tej srebrnej karty. Dobra, niech jest Marcus Rashford. I ostatnia karta, Silver. Nie ma Silvera, okej, czyli Silvera nie dostaliśmy. Eee, no ale też ciężko wybrać jakąkolwiek kartę, niech będzie Alexander Arnold. Także no, składzik z Ronaldinho Optimusem. Tutaj już jak najbardziej e, możemy czerpać przyjemność e, z gry. No i mam nadzieję, że ten Ronaldinho strzeli niejednego pięknego gola, zrobi niejedno piękne elastiko i doprowadzi nas do finału. Zobaczmy skład pierwszego rywala. Okej, jest ten Felix, jest Messi, Hadji, Zanetti. Ma kim straszyć. Toty Arnold na środku obrony z Van Dijkiem. Ciekawe posunięcie i bardzo rozsądne. No dobra, no dobra, zobaczymy, jak ten Toty, Toty, jak Optimus Ronaldinho przede wszystkim się sprawdzi. Messi jeden zero. Ło panie. Teraz. Ja pierdzielę, on jest taki szybki, on to Elastico ma tak piękne. Petit, Mane, Dennis Bergkamp. Bergkamp? Bardzo pewnie Holender wchodzi w pole karne i Optimus. Dennis Bergkamp na jeden do jednego. I teraz Ronaldinho, dużo miejsca, dużo czasu. Słupek, dobitka Mane. Spalony. Ajajajajaj. Ronaldinho dwa do jednego, co za gol. Ale błąd Van Dijk'a. Ronaldinho trzy do jednego, Optimus jest chory. O kurw.
Kurwa, nie mogę, nie mogę. Nie, poddaję się. O, i mamy rage quit, moi drodzy, mamy rage quit. Ale co to się działo? Co to się działo w tym meczu? Goście mnie na początku ciszał, a to wszystko się zakończyło pięknym comebackiem. I mamy też rage quit, i mamy ćwierćfinał. Elegancja, elegancja, let's go, let's go, let's go, let's go. No to składzik kolejnego rywala, okej. I też ma Optimusa Ronaldinho, także Optimus Ronaldinho versus Optimus Ronaldinho. Dawaj, dawaj, Kylian. Jest! Mamy jeden do zera. Bardzo ważny gol, no bo w tym meczu naprawdę dużo walki w środku boiska. Fu, dobra. Jeszcze doszedł Ronaldinho i to jest potwierdzenie, że ta karta jest chora. Ja myślałem, że wszystko kontroluje. A Ronaldinho jakimś cudem tam przeszedł i Georgie Hagi. Na jeden do jednego. No ale duża zasługa Ronaldinho, naprawdę. On zrobił całą robotę. Teraz Bergkamp, będzie okazja. Dennis Bergkamp. Dominguez. Dominguez! dwa do jednego, to była złota zmiana. Dominguez wpuszczony w dogrywce. Zasona daje nam prowadzenie na dwa do jednego. Nicolas Dominguez. Elegancko, let's go. I teraz Ronaldinho, ależ to zrobił! trzy do jednego. To jest Ronaldinho Gaucho, to jest zawodnik, który da nam finał. A tu jeszcze Ronaldinho na samo zakończenie robi popisową akcję. Ronaldinho Gaucho! Voila! Proszę Państwa, takim golem zapraszam wszystkich oglądaczy, oglądających <laughs> na mecz półfinałowy. Ronaldinho Gaucho, Matko Boska. Ronaldinho Gaucho Optimus Prime. Jaka szkoda, że nigdy na ciebie nie będzie mnie stać. Skład półfinalisty. I prezentuje się całkiem nieźle. Ciekawy jestem tego Ibrahimowicza przede wszystkim. Yy, nie grałem jeszcze przeciwko niemu, ani też nie gram Ibrahimowiciem. Czy to będzie taki, taka karta jak flashback? No i teraz będzie okazja, zobaczmy, Mane. Mane, ależ wejście! Wow, jeden do zera. Sadio Mane, nice. Jest jakaś pauza. No ale czemu pauzę bierze w czterdziestej czwartej minucie, to tego nie wiem. Wow. A czy to może oznaczać rage quit? Jest rage quit, to było mega dziwne. No ale dobra, no ale gościu chyba tam za bardzo nie atakował nas. No ale mamy finał, mamy finał. To jest składzik. To jest składzik finalisty Optimus Ronaldo i Optimus Eusebio. Dwie karty, których nie ma na rynku. Atak warty trzydzieści milionów. Dwie karty warte trzydzieści milionów. Yeah. Idealny.
No teraz Ronaldinho, zobaczmy, Ronaldinho, tutaj piękne popisy Brazylijczyka! Jaka szkoda, że to nie wpadło, ale taniec samba w wykonaniu Ronaldinho Gaucho, no było blisko, tutaj rywal jeszcze dokonuje zmian, no pewnie tego środkowego obrońcę zamienia. Tak jest, wchodzi tam Walker, wszedł też Mbappe, widzę tutaj za Gomeza na S P O, więc ten atak jeszcze będzie mocniejszy. No i Eusebio już tutaj rusza, Modric nie może nic tutaj zrobić, ale za mocno, no okej. Okay. Ale i Nazario się myli. No i może teraz Sadio Mane, Sadio Mane, ależ przejście, Sadio Mane, ale broni Ederson. No to jest druga szansa dla naszego zespołu, ale niestety niewykorzystana. Ederson wykazuje się naprawdę niesamowitym refleksem. Son jeden do zera! Koreańczyk kapitalnie to kończy. Koreańczyk, który no nie pokazywał się z najlepszej strony, a teraz pokazuje. Co się nie pokazywał, co się nie pokazywał. Teraz się pokazuje w pięknym stylu, bo w finale, dając nam prowadzenie, no tutaj ładnie zatańczył, ładnie tutaj wjechał, jak do siebie. I mamy prowadzenie. Let's go, let's go. My mieliśmy w sumie jeszcze dwie sytuacje groźne, więc jestem dobrej myśli. Zobaczmy jeszcze Ronaldinho Gaucho i broni Ederson. Jeszcze Messiego on... No? Skąd ten Messi tam się wziął? No i teraz będzie okazja na dwa. Zobaczmy, Kylian Mbappé i Ronaldinho tu jest. Kylian Mbappé, ale świetnie się zachował, ten finał będzie nasz. I to chyba będzie Rage Quit. A więc atak Nazario, Optimus, Eusebio to może być za mało, tylko pytanie, czy rywal dokona zmian? Czy rywal wyjdzie? Wychodzi. Rywal wychodzi, także piękna historia, wygrywamy ten finał draftu. Yy... No i Ronaldinho Optimus jak najbardziej na plus. Jestem też naprawdę pozytywnie zaskoczony grą Optimusa, Campbella i Baresiego w obronie. Praktycznie byli nie do przejścia. No i jakie paczki dostaniemy za ten wygrany finał draftu? Okej, coś takiego. Okej, moi drodzy, no to przechodzimy do nagród za wygrany finał draftu. Dwie paczki za pięć tysięcy, dwie paczki za dwadzieścia pięć tysięcy. No i zobaczymy, czy ten draft w jakimś stopniu nam się e, zwróci. Fajne karty są już do trafienia, więc jak coś ciekawego wyleci, to na pewno będzie ogromne szaleństwo. Ale czy to nastąpi? Zobaczymy. Tutaj bardziej liczymy na jakieś style gry, ale tych stylów gry niestety nie widać. No i teraz dwie paczki za ten wygrany finał draftu. No i zobaczymy. W pierwszej bez ekranów, a więc to może być kolejny draft, który nam się nie zwróci. I teraz pytanie, czy warto grać te drafty? No, bo ostatnimi czasy jest naprawdę lipa. Okej, i kolejna paczucha za dwadzieścia pięć tysięcy. No i zobaczmy. Ostatnia paka za ten wygrany finał draftu bez ekranów. Ale może to jest paczka jednak za S B C? Bo jeszcze mam jedną pakę za <laughs> dwadzieścia pięć tysięcy.
Ale nie wiem. No może ona coś tam jeszcze wniesie, ale jak widzicie, jest dramat. No dobra, zobaczmy jeszcze tą paczkę za dwadzieścia pięć tysięcy. Ale raczej nie liczę na jakieś cuda. No i nie ma ekranów, nie ma ekranów. To tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten drafcik. Jeżeli chcecie więcej, zostawiajcie łapki w górę, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, no i na razie.